Mam przyjemność już teraz zaprosić na wręczenie nagród. Za chwilę poznamy decyzję jurorów, ale zanim to nastąpi, jeszcze kilka uwag podsumowania. Pan Lech Sulimierski.
Dziękuję uprzejmie. Proszę Państwa, myślę, że tu, w, tej, w tych starszych kategoriach, dało się zauważyć już wykorzystanie miejsca scenicznego. Zarówno sceny, jak i podscenium, nie mówię proscenium, bo tu jest bardzo malutkie proscenium, ale właśnie takiego perspektywicznego grania, gospodarki scenicznej, co jest bardzo ważne. No i oczywiście aktywności wszystkich postaci we właściwej proporcji. Także jestem bardzo Państwu zobowiązany, żeście te wszystkie uwagi, z którymi żeśmy się borykali w trakcie warsztatów, wcielili w życie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. To na pewno nowe doświadczenia i ciekawa przygoda, wspaniałe przeżycia, emocje, których teraz nie zabraknie, bo zaraz poznamy laureatów. Jury w składzie Marcin Janaszek, dziennikarz, kierownik artystyczny Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach, przewodniczący jury, Witold Bruzda, dyrektor Wydziału Środowiska i Usług Komunalnych Urzędu Miasta Kielce, Lech Sulimierski, kielecki aktor teatralny, Dominik Kowalski, świętokrzyski przewodnik turystyczny P T T K, Tomasz Rejmer, kierownik Ośrodka Kultury Białogon. Po obejrzeniu dziś i przedstawienia grup szkół podstawowych i kolejnych kategorii, które wymienialiśmy, w kategorii szkoły podstawowe klasy jeden trzy przyznało miejsce pierwsze Szkole Podstawowej Integracyjnej numer jedenaście. Gratulujemy. Zapraszamy do nas po odbiór dyplomów i nagród. Prosimy, prosimy tutaj przed scenę. Brawami nagradzamy wszystkich, którzy otrzymują nagrodę.
Gratulujemy. Podziękowania dla pedagogów, dla opiekunów przygotowujących grupy. Dziękujemy serdecznie i gratulujemy. Uwaga, czas na kategorię czwartą, gimnazja. I tak, drugie miejsce otrzymuje na podium gimnazjum numer trzy. Gratulujemy. Pierwsza miejscego, pierwszego miejsca nie przyznano w tej kategorii, czyli pozostaje puste na podium, ale na drugim miejscu znalazło się gimnazjum numer trzy. Gratulujemy. Brawa, chwila dla fotoreporterów i podziękowania dla pedagogów za przygotowanie i za udział w przeglądzie Ekodramy. Gratulujemy. Dziękuję serdecznie. Dziękujemy. Przed nami teraz kategoria numer trzy, szkoły podstawowe, klasy od czterech, od czterech do sześciu, od czwartej do szóstej. Uwaga, uwaga. Miejsce drugie zajęła szkoła podstawowa numer trzynaście. Brawo, gratulujemy. Zapraszamy po odbiór dyplomu, gratulacje i podziękowania za udział i za to przedstawienie, które przygotowali. Dziękujemy serdecznie, życzymy kolejnych osiągnięć w tej dziedzinie. I oto mam przyjemność zakomunikować, że jurorzy zdecydowali, że pierwsze miejsce w kategorii szkoły podstawowe klasy cztery sześć otrzymuje szkoła podstawowa numer dwadzieścia. Zwycięzcy w tej kategorii, zdobywcy pierwszego miejsca. Gratulujemy. Wręczamy już teraz nagrody i życzymy kolejnych sukcesów numer jeden. I przed nami jeszcze, proszę Państwa, wyróżnienia specjalne, indywidualne, które przyznali jurorzy dla następujących uczestników przeglądu. Magdalena Skorupska. Zapraszamy do nas i gratulujemy za piękne wokalne prezentacje, za ten śpiew. Życzymy sukcesów i gratulujemy. Oto dyplom i nagroda. Życzymy, by talent się rozwijał. I jeszcze jedno wyróżnienie, tu za predyspozycje aktorskie dla Jakuba Gierady. Gratulujemy, brawa. Zaskoczony, już idzie do nas po dyplom i nagrodę. Dziękujemy serdecznie, życzymy rozwijania swoich zdolności i wręczamy dyplom oraz nagrodę. Pan dyrektor, bardzo proszę.
Uścisk dłoni jest ważny, ale nagroda jeszcze ważniejsza, jak się okazało. Brawo, gratulujemy. Wielkie ukłony dla podstawowej szkoły integracyjnej, która od początku Ekodramy wiernie prezentuje swoje programy, swoje przedstawienia, za co dziękujemy serdecznie brawami właśnie tej szkole i wszystkim uczestnikom tegorocznego przeglądu, już szóstego przeglądu małych form teatralnych o tematyce ekologicznej Ekodrama. Dziękujemy wszystkim uczestnikom, dziękujemy jurorom, organizatorom, widowni, rodzicom, pedagogom, opiekunom. Do zobaczenia na kolejnym przeglądzie. Dziękujemy serdecznie.